Na schodach ustawiłem takie czarne urządzenie.
Ja pierdzielę.
Jasny gwint. Idzie. Chodź do nas. Mm.
No to widzicie, no to jest niemożliwe, no w tym momencie to jest niemożliwe, nie?
Nic tam nie ma.
Ale patrz, jak to reaguje, to w takich takich równomiernych tych, nie?
No. No.
O, coś idzie. Coś idzie.
Słyszałeś to, słyszałeś to, słyszałeś to.
No. Siema, witamy was w kolejnym odcinku.
Witam.
Dzisiaj znajdujemy się w ruinie, w ruinie opuszczonej szkoły.
Opuszczenie szkoły.
E, powiem wam tak, miejsce to no kompletnie nie ma informacji o tym miejscu w internecie, ale mi się one przypomniało ostatnio, bo ja tu kiedyś byłem z Danielem, jak jeszcze dawno temu Daniel ze mną nagrywał. My tutaj nie robiliśmy filmu, ale my tutaj doświadczyliśmy bardzo dziwnych zjawisk. Słyszeliśmy po prostu kroki, kroki, które biegają tam i z powrotem po tych schodach.
Tu. Po tych schodach.
Tutaj takie schody są u góry, do góry i tutaj słyszeliśmy normalnie kroki i to przebiegało z pomieszczenia do pomieszczenia, tak jakby kroki dziecka.
Mhm.
No jak już mówiłem, była tutaj szkoła, ale informacje te e, pozyskałem, pozyskaliśmy od znajomego, e, który po prostu tutaj mieszka w okolicy. On opowiadał o tych rzeczach, że tutaj była szkoła, to tyle wiemy. Natomiast nie wiemy, dlaczego tutaj straszy. Być może doszło tutaj do jakiejś tragedii.
Jakaś tragedia, bo coś się stało, no.
No my przyszliśmy tutaj, aby to tym razem zbadać. No niestety budynek jest w kiepskim stanie już e, technicznym, więc my nie będziemy tutaj zwlekać i przechodzimy już do tego badania, także lecimy.
Na wstępie już no, widzimy, że
E, tutaj widzicie, mamy te schody, po których wtedy słyszeliśmy te kroki, jak to wbiegało. Niestety tam już nie wejdziemy. To wygląda wszystko... No bardzo źle to wygląda, co ja mam powiedzieć. Och, tak nie chcemy świecić, bo tutaj też główna droga przebiega. Ale dobra, tak jak Paweł mówi, przechodzimy do rzeczy. Miejsce to... No, już teraz trochę na mnie dziwnie wpływa, ale może dlatego, że wiem, co tutaj się działo wtedy. No szkoda, że my tego nie nagraliśmy.
fatalnym stanie, no. Zobaczymy. To znaczy, że nie nawiążemy tu jakiegoś kontaktu, nie? Z kimś, z czymś.
Halo, jest tutaj ktoś z nami? Kiedyś tutaj byliśmy i słyszeliśmy tutaj dźwięki. Kurde. Wiem, czy K dwa.
Znowu tam jakieś auto podjechało.
Widzicie, jakie mamy przypony niestety.
To jest dosyć daleko od tej drogi. Nie wiem, czy to tam widać. Że ma wiele jeszcze światła.
Uroki takiego nagrywania. Dobra, bo już coś widziałem przed sobą.
No pojechało.
Widziałem postać chyba <laughs> przed oczami.
No pojechało. Widać, to się nie da zamknąć.
Dobra. Wiemy, że doszło tutaj, znaczy doszło, no nie wiemy, ale wiemy, że tutaj coś się niepokojącego dzieje. Sam tego doświadczyłem.
Urażony.
Kto jest urażony? Jesteś urażony?
Maskuje się.
Maskuje się.
Nie bój się nas, przychodzimy w pokoju. Nie obawiaj się nas. Tutaj się zwierzę rozłożyło, ale tego tak nie będę pokazywał.
W imię śmierci.
W imię śmierci.
Zbliż się do nas, zbliż się do tego urządzenia, które mam w prawej ręce, do tego zielonego, do tej zielonej lampki. Zbliż się. Albo zrób do nas głośny hałas. Uderz w coś.
My podejrzewamy, podejrzewaliśmy wtedy, że tutaj jest duch dziecka, nie? Że dziecko tu jest. I one wtedy chciało się bawić, takie mieliśmy wrażenie. Że one przebiegało z pomieszczenia do pomieszczenia. Patrz, coś mi się z lampą stało. Czy jest tutaj dziecko z nami? Nie bój się nas.
Gdzie jesteśmy?
Nie wiem, gdzie jesteście. A co widzicie? Co widzisz? Co widzicie?
Przed tobą.
Przed tobą. Gdzie jesteśmy? Przed tobą. Czyli tu jesteście w tym pomieszczeniu, tak? Kur... Tu też to nie wygląda za ciekawie. Tutaj jesteście? No my wtedy mieliśmy chyba coś na K dwa, już nie pamiętam, ale...
Mm.
Nie podoba mi się to.
Ty.
Ale patrz, na ghost tubie takie słowo pełne.
Tak, na ghost tubie, no.
Co ci, co ci się nie podoba? To, że tutaj jesteśmy? Nie bój się nas, przychodzimy w pokoju. Chcemy tylko porozmawiać z tobą i damy tobie spokój. Jak masz na imię?
Ona jest tam.
Kto jest? Kobieta?
Czekaj.
Jak ona ma na imię? Jak się nazywa?
Tu cuchnie tym zwierzęciem rozłożonym. Tu. Jeżeli jesteś tutaj, to pokaż mi się. Spróbuj się pokazać. Mam takie urządzenie, które mi to umożliwi, abym mógł ciebie zobaczyć. Co?
Anna jest. Ona tam jest, jak masz na imię Anna. Bało się, żeby nie bawił.
Tutaj cuchnie tym zwierzęciem.
Czy zmarłaś w tym miejscu? Anno, czy zmarłaś w tym miejscu?
Anna?
To Anna. Bo ona tam, ona jest tam, nie?
Mhm.
Ja się pytam, jak się ma, jak się ona nazywa.
Dobra, na Sirze nic nie ma na razie.
Anna, pokaż mi. Anna, pokaż mi obraz.
Jak się czujesz?
W porządku się czujemy. A ty jak się czujesz? Tylko co tutaj się...
Tutaj.
Tutaj.
Tylko co tutaj się wydarzyło, że właśnie tutaj jesteś? Tu musiało dojść do jakiejś tragedii, tak?
<laughs> Nie wiem, jakiś taki zdefilmowany gra, gra na czymś, bo tak jakby grał na czymś, nie?
Co? Jakby gość jakiś coś, no zdeformowane coś.
W jakimś instrumencie. Widzisz nas? Czy nas widzisz?
Wiecie, no to jest to, że ten budynek jest strasznie tajemniczy, bo jak mówiłem już w internecie nie ma na jego temat zbyt dużo informacji. W ogóle praktycznie nie ma informacji. To co wiemy, to wiemy od znajomego.
Gdzie jesteś? Widzisz nas?
Mi się nic nie chce generować. Proszę, pokaż mi się, bo
Palić.
Palić.
wychodzę z równowagi.
A nie, palić to nie wiem, może palić.
<laughs>
W pożaru nie było, bo ten budynek jeszcze nie jest spalony. Palić.
Hm. Nic nie.
Spalić.
Nie wiem, może gdzieś w tym przejściu tu. No na K dwa patrzyłeś, nie? Nic nie było.
Tak, nic nie było. Postawiłem takie urządzenie czarne na ziemi. Jeżeli jesteś tutaj z nami, proszę zbliż się do tego urządzenia. Dotknij go. Dotknij te anteny. Czy potrafisz to zrobić dla mnie? Żebyśmy w stu procentach wiedzieli, że tutaj jesteś. Dotknij tego urządzenia.
Anno, czy jesteś tutaj z nami? Anno, dotknij tego urządzenia. Tego czarnego, który leży.
Albo, albo jakieś dziecko też.
Albo dziecko, no, jeżeli jest jakieś dziecko z nami.
Chcesz się pobawić, to podejdź do tego urządzenia, które tam stoi.
To jest taka zabawka.
Dotknij go.
To jest taka zabawka, dotknij go. Tego czarnego, który leży na ziemi. Poniżej.
Poniżej.
Poniżej jest piwnica.
Wow.
Nie chcę rozmawiać.
Może to będzie ciszej, ten, ten to może tu włączę to, co?
Przez to jest taka cisza.
Może to nie będzie tak słychać.
No, załącz. To ja też załączę. Nie będzie słychać chyba.
Jeżeli jesteś tutaj, to powiedz do nas, jesteś tu ewidentnie. Anno, słyszymy ciebie. Czy doszło w tym miejscu do jakiejś tragedii?
Tak, było, było tak.
Było, tak.
I kobieta.
Do jakiej tragedii tutaj doszło?
Jest jasno.
Kurwa.
Jest jasno. Co jest jasne? Do tragedii doszło chyba.
Czy jest tutaj ktoś jeszcze z nami prócz Anny? Nie musisz się nas obawiać, nie musicie się obawiać. Po... Skontaktujcie się z nami.
Patrz, znowu. Zostaw mnie w spokoju.
Zostaw mnie w spokoju.
Ja pierdzielę.
Nie chcę, nie chcę, no nie chcę rozmawiać, zostaw mnie w spokoju.
Czy jest tutaj jakieś dziecko z nami? Dobra, jeszcze potem może łączymy na chwilę.
No.
No to wygląda praktycznie na szkołę, no bo to jest takie trochę rozległe te, wiesz, jak to na wsi szkoły były.
Ale kiedyś w tych wsiach były takie, takie szkoły, no.
No, na, na wsiach tak było, bo jesteśmy na wsi, nie?
A potem po wojnie, w czasach tych właśnie, nie wiem, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych to takie szkoły robili, no.
Chyba że jeszcze... No, chyba że tam jeszcze koło tych schodów podejdziemy, nie? Coś słyszałem. Nie wydawało mi się, albo nie wiem. Schizy mam.
Dobra, to sobie teraz. Czekaj, postawię ten.
Przy schodach może gdzieś.
Tu przy schodach, na schodach postawię, no.
Bo ja wiem, że to wtedy na schodach biegało.
Teraz ja spróbuję tego, wiesz, zrobić. Eee, żeby się no spróbuję. Kobieto, słyszymy cię. Co tutaj robisz?
Do, jak, do jakiej doszło tu tragedii?
Tak mi się pokazało.
Mm.
Kobieta.
No. Czy straciłaś w tym budynku życie? Kobieto, czy słyszysz mnie?
Ja pierdolę.
Było, no. Słyszymy cię, kobieto. Co tutaj...
Zaginiony.
Zaginiony.
Zaginiony. Co tutaj robisz jeszcze? Dlaczego nie potrafisz się stąd wydostać? Czy doszło tutaj do tragedii? Widzisz nas?
Pierdolę.
Ja wiem. Gdzie jesteś? Gdzie cię szukać?
Raczej spokojnie.
Byłeś? Czy jesteś dzieckiem? Ile masz lat? Cisza.
No tutaj jest cisza.
Na schodach ustawiłem takie czarne urządzenie.
Ja pierdzielę.
Jasny gwint. Idzie. Jasny gwint. Chyba że to mnie łapło? Nie.
Albo...
Chyba mnie łapło.
Ale mi to zryło kabaret.
Nie. Zobacz. Nie ma szans. Zobacz, jak blisko stoję, o. Nie.
To jeszcze raz spróbujmy.
Nie, nie, to mnie nie łapło.
Czyli widzisz to urządzenie, tak? Na tych schodach. Proszę cię, zbliż się do niego albo przejdź obok niego, cokolwiek. Te czarne urządzenie, które stoi.
Cio, cio, cio. Coś słyszałem.
Bo ja się tak zbliżyłem, nie?
Mm.
Widzisz, nie ma szans. Widzisz, widzisz. Nie, bo to musi...
Coś przeszło.
Coś przeszło, no.
Patrz, ale mam ciary.
Znowu, znowu jak dalej.
Ło.
No. Czyli tak jakbyście wyście słyszeli wtedy z Danielem, nie?
Czekaj.
Zobacz.
No nie, no to, to już jest głupota. No, dziękujemy tobie, dziękujemy, widzimy, że tu jesteś.
Jasny gwint.
Czekaj, patrz.
Zobacz. Mm.
No to widzicie, no to jest niemożliwe, no. W tym momencie to jest niemożliwe, nie?
Nic tam nie ma.
Morisa.
Czy możesz się zbliżyć do tego urządzenia, które mam w ręce z zielonym światełkiem?
Jasny gwint.
Ale patrz, jak to reaguje, to w takich...
No.
Takich równomiernych tych, nie?
Tych. No.
O, coś idzie.
No.
O, coś idzie. Coś idzie.
Słyszałeś to, słyszałeś to, słyszałeś to.
No.
Jest coś, no. Znowu.
Ja stąd spieprzam.
Ktoś chodzi, ktoś chodzi. Słyszysz?
Ktoś idzie, no.
Znowu. No. Znowu. Ciu, ciu, ciu. Słyszysz?
No coś.
No.
Wyszło.
To jakby coś, no. Posz, normalnie zeszło i ja, ja mam ciary, jasne.
Ło! To jest ostre, mocne to jest.
No.
Patrz.
Znowu, mm. Bo, bo to słychać.
To, to,
Chodzić i...
to jest... Paweł.
Wchodzić, jasny, wchodzić do schody.
To, to jest niemożliwe, no.
Stary, to jest niemożliwe.
Widzicie, to jest niemożliwe, co tu się dzieje, nie?
Jakie on ciary. Wchodzić i, i, i odpod.
Czyli to ty tutaj chodzisz, tak? Dziękujemy tobie bardzo.
Ale to było słychać normalnie tu.
Dobrze, że nam pokazujesz swoją obecność tutaj.
Jakie on ciary.
Ech, czekaj, bo ja nie mam tego. Dlaczego tu jesteś w tym miejscu nadal?
Słychać to cały czas, jak ktoś chodzi. My tego na kamerze może to się nie uchwyci, bo to jest takie delikatne. Przestało teraz. Znowu, ale gdzieś dalej. Jasne.
Czy doszło tutaj do jakiegoś... do jakiejś tragedii w tym miejscu, że tu jesteś? Nie wiem, ryje mnie to miejsce.
Ostrożność.
Hmm, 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 hmm.
Ale stary, wchodzić od razu.
Kurwa, to jest niemożliwe, no niech mi ktoś to logicznie wytłumaczy, nie?
I to byśmy słyszeli, my tu... My tu słyszymy normalnie, jak tu ktoś chodzi koło nas. Dorota. O, Dorota, Dorota.
Witamy cię, Doroto. Ja jestem Dawid, jest ze mną Paweł. Co robisz tutaj w tym miejscu? Spacerujesz sobie, tak?
Przejdź jeszcze raz koło tego czarnego urządzenia. Po tych schodach do góry.
To jest kurwa niemożliwe, no. Niech mi ktoś to wyjaśni, nie?
Nie wszyscy.
Nie wszyscy.
Aha, ja nie powiedziałem, że spacuję, tylko tutaj spacujecie tutaj, nie? Koło nas. A nie, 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 nie wszyscy, nie wszyscy.
Ale spacerujecie, no.
To ilu was tutaj jest? Miałem takie wrażenie też znowu jakby był tutaj.
Jakby ktoś wchodził tutaj, o, wychodził, widzicie, tu macie drzwi i ktoś sobie idzie do góry, nie?
Tak, wchodził tak tymi drzwiami, tymi, tymi drzwiami. I, i to było słychać przed chwilą.
I tam z powrotem.
Takie też było słychać.
Teraz gdzieś poszło, bo widzisz, że to nie reaguje, nie?
Nie, nie słychać też tego, tego, nie? Wejdź jeszcze raz tymi schodami, wejdź albo wyjdź. Nie pisał wchodzi, nie? Czy do góry.
Jest jasne.
<laughs> Albo zejdź teraz po tych schodach, bo było wchodzi.
Bo nie wiemy, gdzie jesteś, czy jesteś u góry, czy jesteś na dole.
No. Zejdź albo wyjdź. Zejdź, albo wejdź.
Co mi się stało?
Nie wiemy, co tobie się stało, ale wiemy, że tutaj jesteś.
Z... Na komendę zobacz.
Wiemy to.
Dziękujemy. Dziękujemy.
A może ty coś pamiętasz, co tobie się stało?
Znowu słyszałeś?
Słyszałeś to? No.
Znowu słyszałeś?
Słyszałeś to? No.
Jasny gwint, no.
Franciszek.
Franciszek znowu. Dużo tego to jest.
Normalnie, Paweł, ciary mam, nie?
No. Ale słychać jakby się to po tych schodach, jakby się ta, ta farba jakby się odsypywała z tego, po prostu sypała ta farba z tego.
No jakby tak psz. No.
Szkoda, że głośniejszy kroków nie słychać, ale i tak.
Czekajcie, może ja tu jeszcze włączę tego.
A, a potraficie zrobić głośny hałas? Uderzyć w coś.
S B siedem może. Patrz.
O, znowu. Rzucić czymś. Potraficie?
Może spróbujecie porozmawiać z nami przez to urządzenie tutaj.
Spróbuj ty, może ty będziesz miał więcej.
Proszę cię, powiedz coś do nas, a usłyszymy ciebie.
Że...
Zagrożenie.
Rozumiesz mnie? Rozumiesz mnie.
Widzimy, że tutaj jesteś, wiemy, że jesteś. Na razie ciebie nie rozumiemy, bo za mało informacji od ciebie mamy. Było coś. Podasz nam jeszcze raz jak swoje imię tutaj na tym urządzeniu? Widzimy, że ktoś tutaj spaceruje ciągle. Czy porozmawiasz z nami tutaj?
Tak patrzę, jeszcze chwilę nie wiadomo jak.
Dobra.
Już no.
Patrz.
Znowu.
Czekaj, ja tam K dwa obok tego położę.
No, no to połóż, połóż.
Obok tego jakoś.
Myślę, że Dawid się tam zbliżył i nawet nie zareagował.
Czy możesz teraz przejść jeszcze raz? Albo zbliżyć się do tego urządzenia drugiego z zielonym światełkiem?
Słyszałeś?
Się słyszałem, no.
Chyba idzie.
Jeszcze raz.
Wy nie uwierzycie, i teraz mam naprawdę ciarę, nie? W tym momencie.
Pokaż nam obraz jeszcze raz. Tak jak wcześniej. Pokaż to, to, co wy widzicie, albo to, co chcecie nam przekazać. Pójdzie na to urządzenie, które ma prawe ręce. Te.
Ja pierdzielę, wyślij mi to. Jakby oczy zamknięte jakieś.
Oczy, no oczy takie białe, widzisz, przewrócone.
Le.
Nieźle.
Dobra. Na K dwa chyba.
Ale nawet laserem też widzisz oczy. Możesz za nas zrobić jeszcze głośny hałas i idziemy sobie stąd. Zrób dla nas głośny hałas. Uderz coś, rzuć czymś. Znowu coś słychać. Słyszysz? Znowu idzie. Słyszysz? Znowu idzie. Ale głośniejszy hałas musisz dla nas zrobić. To, że tutaj chodzisz, to już wiemy. Słyszymy, że chodzisz i urządzenia też to rejestrują. Ale zrób dla nas głośny hałas. Taki mocny hałas.
Co?
Dlaczego przyszedłeś?
Dlaczego przyszedłeś?
Przyszliśmy tutaj e, nawiązać kontakt z wami i nagrać. Udowodnić, że jest e, życie po, po śmierci.
Po śmierci. No już jak dla mnie udowodniliśmy, bo ja naprawdę, no ja nie wiem jak wy ludzie, ale no ja wierzę w to naprawdę, no.
Tak, tak, w stu procentach. Przychodzimy tu z szacunkiem do ciebie.
Ja wiem, że niektórzy z was się pewnie będą śmiali, ale no gdyby ktoś tutaj był z nami w tym momencie, to by myśleli inaczej.
No, dokładnie.
Jestem zmieszany.
Jestem zmieszany. No wiemy, że nie wiesz, co, co my robimy, boisz się nas, ale nie musisz się nas bać. Nie przychodzimy tu robić tobie krzywdy. Nagrywamy po prostu takie zjawiska paranormalne. Chcieliśmy się tylko dowiedzieć, e, dlaczego tutaj jeszcze jesteś. Jak to mysz?
Kurw.
O! O, zawał dostanę.
Mówisz, to było.
Jasny gwint. Bo ja już nie mam sił do tego miejsca. Naprawdę ci mówię, ja...
No ja tak też czuję się, tak ci powiem.
Przerosło mnie. Nie chodzi o to, że coś na mnie wpływa, ale mnie przerosło sam ten fakt, co tutaj się dzieje.
Czy potrafisz... Dobra, na sam koniec, przejdź jeszcze raz po tych schodach. Proszę. Do góry. Albo z góry na dół. Odwaga. Widzisz? No jesteśmy odważni, tak.
Odwaga.
Jasne. Słyszysz? No.
Mm.
To nie jest myśl na pewno, bo to słychać tu. Zejdź, po, zejdź z tych schodów.
Ale widziałeś, jak to reagowało, to tak normalnie pulsacyjnie, tak...
Tak, tak. Tak.
No to jest...
Idiota.
Co?
Idiota.
<laughs> Dzięki. Ja myślę, że my i tak mamy tu tyle, że to, to już nie da się zaprzeczyć, że tutaj coś jest, nie?
No, dokładnie. No i w stu procentach się to potwierdziło, co wyście za pierwszym razem, nie?
Mm. Tylko my to wtedy trochę głośniej też słyszeliśmy, ale to tak, tak czy siak, no ewidentnie jest tutaj.
Doświadczenie. Głośnie. Może już nie ma tyle siły, wiesz.
Co ja wam mogę powiedzieć, no ewidentnie miejsce to jest nawiedzone. Sami widzieliście, co tutaj się dzieje, to było wręcz niemożliwe. Ta reakcja na te urządzenia, które tutaj widzieliście, jak to przechodziło tam i z powrotem. No jestem po prostu w szoku. I no nie wiem, co mam dodać. No widzicie, no sami to widzieliście, no i tyle. Ocencie to sami też, co widzieliście, dajcie znać w komentarzu. Być może wy jeszcze coś zauważycie, co my mogliśmy przegapić. Napiszcie to, zostawcie łapkę, jeżeli wam się podobało i widzimy się w kolejnym materiale. Siema.